Telewizjo. W świecie wielkich gwiazd, emocji i wzruszeń.
To jest ogień!
To ty kreujesz wydarzenia i osoby, aby po krótkim czasie wrzucić je w niebyt zapomnienia.
Co by zjadła?
Trwaj, wzruszaj i baw nas w coraz większych odbiornikach. I pamiętaj, że to, czego ty nie pokażesz, nie istnieje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Łubu dubu.
Oto najpopularniejsza stacja telewizyjna w tej części świata. Korytarze, redakcje, kolegia, zebrania, briefingi, nagrania to codzienność. W pocie czoła, ukropie plaż i zimnie gór powstają codziennie ulepszane programy, aby zadowolić najwybredniejsze oczekiwania i te mniej wysmakowane. Najszlachetniejsza ze wszystkich idei, talenty promujące nowe talenty. Zjawiskowa Małgosia Nieforemniak, konkretna Aga Odchylińska i rozpląsany Degustin Jegorolla i hit Łubu dubu T V Show Czy masz ty talent?
Pan Mim udzielił mi bardzo ważnej lekcji. Nie dawaj z siebie wszystkiego. Po prostu ceń się.
Dzień dobry, witaj, witaj Michał, witaj, cześć, cześć.
Pan Michał Niewiadomski. Jaki pan jest niewiadomski, tajemniczy, sekretny, wycofany, taki niewiadomski.
No dobrze, to prosimy coś może o sobie. <laughs> Dobrze, jakby sytuacja jest wstępnie wyklarowana, to co, poprosimy o wykon może?
Tak, ja bym poprosił, żeby pan pokazał e, stawianie masztu.
Dość wulgarne, lubię to. Kurwa, dobry jest.
Ale Agnieszko, ale Agnieszko,
Ale w ogóle... Dobrze, a teraz jakby pan na, na przykład mógł pokazać stukanie dzięcioła.
Dzięcioł, kurwa, nie ma nogi.
Dzie, dzięcioł ręką stuka.
Czy będziemy występować, czy...
Bardzo proszę, scena jest pańska. To jest maszyna do szycia.
Nie, no proszę, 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 jakie toporne ruchy. Nie, nie ma feelingu.
ale Agnieszko.
No, stopy nieobciągnięte. Spodnie za niskie.
Zdaje się, że zwymiotował w powietrze. Będzie się wieszał.
Jest obciąganko.
Teraz idzie Paulinie do mnie.
No, zajebiste!
Ja bym chciała powiedzieć, że w tym pana wykonie widziałam Cocteau, Niedziałkowskiego, wszystkich klasyków. Czy ma pan zmarszczki mimiczne?
No dobra, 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 nie pierdolmy, to było dosyć porządne, ale ja bym chciał jakiegoś troszeczkę rock'n'rolla może i tak myślę, czy dałbyś radę, Michasiu, pokazać parę faków bez pokazywania, kurwa, faków. Dobre, dobra, jest tam na tak, ja nie mam wątpliwości.
Ale Agnieszko!
Proszę, degustek.
Nie.
Jest na nie, Małgosiu.
Ja jestem absolutnie na tak i witam w finale.
Zapraszamy do finału, dziękujemy.
Nie, nie bierzcie go.
Czy nie myśli pan o karierze radiowej?
I dla mnie on był za bardzo małomówny. Ja lubię jednak ekstrawertyków, a nie nawiązałem z nim takiego kontaktu, jaki bym chciał.
Jej czcigodne ręce są gwarantem rajskich smaków, uosobienie skromności i wielkiej pokory tak potrzebnej w czekaniu na wyrośnięcie ciasta drożdżowego. Uduchowiona i pracowita, największa wśród maluczkich niezastąpiona siostra Benedykta tego i jej podkuchenna matka Denuncjata.
W sposób jakże szczególny pragnę powitać umiłowanych telewidzów. Czas na kolejną wizytę w mojej klasztornej kuchni. Ja, siostra Benedykta, tego, odsłaniam przed wami tajemnicę kulinarnych cudów. Tym razem nawiążę do sytuacji, w której mamy niespodziewanych gości, kiedy brak nam pożywienia, którym możemy podzielić się z bliźnim. W tej sytuacji warto sięgnąć po sprawdzone środki, czyli cuda. Oto jeden z cudów, który wykonam na poczciwej, złocistej, pachnącej makreli. Makrela ta jedna z pewnością nie wystarczy dla wszystkich. Oho, problem. Rozwiązanie u pana. Wymodliwszy schemat cudu, jestem gotowa do jego zastosowania. W tym celu zgromadziłam na warsztacie następujące utensylia. Oto rękaw do pieczenia. W tym rękawie umieszczę tę jedną smutną, złotą, samotną makrelę oczekującą cudu. Umieszczam ją w rękawie, spinając obydwa końce, zaciskając je silnie, niczym odbytnicę. W tym czasie wznoszę oczy ku Panu.
Zdaje się, że rękaw do pieczenia wypełniony jest już makrelą. Uczyniłam to tak prędko, że nawet się nie zorientowałam. Oho, czas na cud. Przygotowawszy rybę, przystępuję do jej wędzenia dymem z konklawe, który to dym ma naturalne właściwości cudotwórcze. Przygotowałam także zioło, którym wypełniam jedno z dymnych utensyliów. W tym celu mogą użyć Państwo szklanego bongo, fify, sziszy, nargili, czy też choćby poczciwej bibuły. Gdy nabiłam już sziszę, rozpalam ją i rozpoczynam wędzenie w dymie z konklawe. Kontynuujemy dowędzanie. Potrzebujemy zdecydowanie więcej dymu. Cud mnożenia trwa. Chwalmy Pana. Chwalmy Pana. Oto dowód, że cuda się zdarzają. Ja, siostra Benedykta, tego. Zapraszam Państwa do cudów. W mojej kuchni klasztornej zdarzają się one co tydzień. By mogły zdarzać się dalej, niezbędna jest także wasza modlitwa, wasze wsparcie. A ja przypominam, że możecie sprawić mały własny cud, abym trwała na antenie do końca świata. W tej sprawie pamiętajcie o przelewach. Nawet niewielki procent waszej ręciny przyczyni się do rozwoju mojego projektu medialnego i będę mogła nauczyć i sprawiać takie cuda, jak choćby to oto. Szczęść. Szczęść. Miała już tu nie pracować, mnie przekazywały te greczynki, że to jest takie wredne właśnie. O. I, I teraz chodzi i czyści, i się łaszczy tu i płaszczy. Tak. I dotyka mnie ramieniem, tak jak ja bym chciała. Weźcie ją z planu.
Zdzira.
Proszę dopilnować, żeby ona się tu więcej nie pojawiła. Jeżeli ja mam grać, to są już dwie zasady. Nie tylko lamania, bez której nie wchodzę. Ale zabierzcie to rude pudło, bo ja tego po prostu nie wytrzymam. Skąd to jest w ogóle? Jednak jestem za aborcją, wiecie. Jednak jestem za aborcją.
Uwaga miłośnicy ryb, przyrody i moczenia kija w wodzie. Co tydzień dwóch niestrudzonych wędkarzy, pan Czesław i pan Mieczysław, radzą, poszukują i oferują swoją wiedzę w niezwykłej sztuce podbierania i poszukiwania najlepszych sposobów zapełnienia bali śluzowatymi rybami.
Tradycyjnym bochnem chleba witam Państwa w kolejnym spotkaniu wędkarzy. Brać wędkarska jak zawsze spotyka się przy chlebie. Prawda, Mieczysław?
Co?
Nic, nic, nic. Szanowni Państwo, zacznijmy jak zawsze od kalendarium brań, bo to nam już nie będzie potrzebne.
Brania słabiutkie, ledwo co na żyłę się nawinie, na spinning ewentualnie biorą małe okonki w okolicach Węgorzewa.
Bo to jest, proszę ja ciebie, zmiana pokoleniowa.
Ale dzisiaj konik mojego przyjaciela, czyli Bolek.
Cieszę się, że telewidzowie są żywo zainteresowani Bolkiem. Pierwsza taka może rada, którą wpoiła mi już matka razem ze swoim mlekiem. Nie szukaj Bolka, tylko szukaj miejsca jego żeru.
Tak, a jak zobaczysz Bolka, pamiętaj, że on cię już widział pięć minut wcześniej i dlatego jest płochliwy.
Oczywiście, ale jak już zobaczysz Bolka, to jak radzą eksperci, czyli i Mietek, i ja, zachowaj spokój.
Nie tańcz nad lustrem wody z tego względu, że Mietek tańczyć nie lubi i w uchyłkach się chowa.
Nie lubi tańczyć. Zatem kompletnie ignoruj Bolka.
Tak.
Jak go zanęcić, drogi Mieczysław?
Nęcimy Bolka na małe żelki. Najlepiej żelki.
Symboliczna ilość. Bo to jest słodkie.
Symboliczna ilość, oczywiście.
Jeżeli dostrzegą Państwo, że jednak Bolek nie podchodzi, to do żelków warto dorzucić sznycel wołowy.
Tak.
Mamy tu akurat kawałek sznycla, to nam już nie będzie potrzebne. Tym sznyclem spokojnie nęcisz, ale z dłoni. Czyli trzymasz dłoń, ja tobie pokażę. Trzymaj to, Mieteczku, spokojnie z dłoni.
Tak, tak.
Musisz się pochylić, o, bo on bierze w załamaniach tam. Bierze, pochylasz się, ja cię trzymam, koordynuję. Zanurz to mięso! Zanurz! Zanurz! Albo większy.
Pomysł na nasz program powstał na klatce schodowej. Pewnego dnia wychodząc, pamiętam, drzwi naprawiałeś.
Nasze żony gotowały wtedy.
<laughs>
Gotowały nasze żony, a my na klatce rozmowy.
Pamiętam, gotowałeś, nie, czy naprawiałeś drzwi, <laughs> A Rysia, twoja małżonka, wtedy gotowała.
Oni...
Ja zagaiłem, panie, panie Mieciu, co tam, jak tam rybki biorą, prawda?
Dzień dobry, powiedział. Mówi do mnie.
A on mówi, przydało się pojechać. No i od tamtej pory właśnie razem łowimy.
Przełomowy, pozwól, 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 Mietku, przełomowy moment naszej znajomości to była jednak decyzja o wstąpieniu do Związku Wędkarskiego.
Zauważ, okazało się, to może ja dokończę od razu, co?
Mów, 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 Miecula, mów.
Tak, okazało się, że nasze gawędy na jeziorach, nasze y, trofea w zawodach wędkarskich, na...
Mów. Przepraszam, cieszą się sympatią, zainteresowaniem.
Tak, właśnie ze zdumieniem żeśmy odkryli, że i gawędy o rybach, i o spinningach, i o całym sprzęcie, i o wodach, i o wszystkim cieszą się ogromno, bo, a co więcej, sprawdzają się w praktyce.
O.
Tak. <laughs>
No, no.
Mając
Cio tam, Róża!
Grecki kryzys spowodował, że te dwie piękne kobiety o niezwykłych zdolnościach medium postanowiły w ramach Unii Europejskiej rozszerzyć swoją działalność o inne zakątki zachodniej cywilizacji. Ulubienice Hellady, Syntagma i Omonia dziś prostują ścieżki życia telewidzom w naszej ojczyźnie.
Komu włożymy, komu służymy, wóżki, wóżki, i do ślubu, i do łóżki.
Dzień dobry, halo? Halo, czy jestem na antenie?
Nie, nie ma pani na antenie, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Najsmaczniejsza i najpiękniejsza z telewizyjnych gwiazd kulinarnych, okraszona finezją kuchennego zmysłu. Opalona nad palnikiem gazowym swojej magicznej kuchni, co tydzień zaszczyca swoją osobą i recenzuje kolejne lokale kulinarne Polski. Oto niezrównana Marta Sewer.
Oho, oho, jaki ciekawy przydrożny bar. W sam raz na kolejną udaną ewolucję. Widzę, że ciekawa, wielobarwna obsługa. Jestem pewna, że będę tu potrzebna. Hej!
Pani Marto, przyjechała pani, ale super, ale się cieszę, ale klawo, nie wierzyłam, że pani do nas przyjedzie.
Dzień dobry!
Mamy tutaj takie drobne kłopoty, ale pani pięknie wygląda.
Trzeba wierzyć w marzenia.
Co ja mogę pani zaproponować? Yy, pełen zestaw czy szybki hot dog?
To może zaczniemy od szybkiego hot doga? Podczas moich podróży nigdy nie jestem pewna, na jaką restaurację trafię. Dziś historia zapowiada się naprawdę niesamowicie. Spoczęłam już. Czas na rozmowę z właścicielem. Jak ma pan na imię?
Alfons jestem. Dzień dobry, panie Martusiu.
Panie Alfonsie, witam, w czym mogę panu pomóc?
Dzień dobry. No, napisałem, wie pani, że może coś się by dało zrobić z tą budą, nie? <laughs> No.
Wie pan, rzeczywiście sytuacja jest niełatwa. Całość spowija mrok.
No.
Pewnie to mrok historii waszego kulinarnego rodu. Od ilu pokoleń władacie tym królestwem gastronomicznym?
Do kogo? Zasadniczo poniekąd to yy, prowadziłem wcześniej autokomiks w Zgorzelcu. Od trzech lat, wie pani, prowadzę tę budę. Troszkę nie idzie, wie pani, nie wiem dlaczego, a przecież chyba i menu dobre i wszystko, wie pani.
Panie Alfonsie kochany, proszę się nie stresować. Jestem już na miejscu i służę moim talentem. Z pewnością za chwilę przekonam się, czy macie państwo dobrą kuchnię.
No.
Widzę obsługę. Jak pan ma na imię?
Siwy. Są rączki.
Marta? Panie Siwy kochany, co powinnam zjeść w waszej restauracji?
U nas? U nas się wykopsi pani hot doga. Naj... Mieliśmy takie hasło nawet. Najlepsze hot dogi w tej części drogi, nie?
Paróweczki są najlepsze. Proszę uważać na sosik. Bo kapie.
Dziękuję bardzo. Panie Siwy, przyznam, że nie mam pewności, czy potrzebujemy jakiejkolwiek rewolucji w tym ciekawym miejscu. Oto hot dog, sprawdźmy, czy jest prawidłowo przygotowany. Parówka jest sprężysta, jędrna i krzepka. Lśni wesoło i figlarnie, zapraszając moje usta do konsumpcji. Tkwi ona w miękkiej, estetycznie wypieczonej bułce i w serowej otulinie. Jaki to ser, panie Alfonsie?
No to własnej roboty jest ser. Zamawiam co czwartek, wie pani. Staram się, żeby wszystko było świeżusieńkie, dobre, wie pani, no nie wiem.
Wspaniały hot dog. Pani Różo,
Róża, chodź na chwilę.
poproszę coś do picia w pogotowiu, gdyż prawdopodobnie będę się krztusiła. Ja się napiję.
Winiaczek nasz domowy, klubowy.
Najpierw może oddam hot doga.
Ale ciuchy, ale super.
Dziękuję bardzo, panie Siwy.
To z nylonu?
To lamania jest.
Róża.
Tak,
La, la co?
Róża, idź, no klient czeka.
lamania.
Róża.
Oj.
Lecę.
Co się stało? Co się stało? Pan Alfons, dziękuję za kwiat. Dziękuję, panie Siwy. No cóż, sprawa jest niełatwa, ale mając na uwadze mój ogromny talent do wyciągania ludzi,
Mm. No, no.
mając na uwadze...
Cio tam, Róża!
Właśnie, właśnie, jestem troszkę...
Cio!
Proszę państwa, sytuacja nie jest beznadziejna. Proponuję rewolucyjne podejście do menu. Hot dogi owszem przyjemne, ale znacznie przyjemniejsza na pewno będzie dziczyzna. Jak wiadomo, dziczyzna, proszę państwa, jest bardzo zdrowa. Pomaga w zachowaniu tak wspaniałej sylwetki, jak na przykład <laughs> moja.
Panie Maciu, gdzie to mięsko?
Proszę postawić tutaj, panie Siwy. Proszę postawić to mięsko. Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziczyzna jako podstawa mojej rewolucji. Panie Alfonsie, co pan na to?
Zobacz, jaka cudna nasza Klareńka.
Piękna. Może daj jej cyca.
Jej dam, tak, czy tobie, bo tobie, jej, tobie.
Jej, lubi ssać <laughs> jak matka.
O, już, już, już daję. Właściwie to lubię pracować z sędzią Smutnowską. Lubię takie smutne, kruche panny, które najpierw, prawda, są takie niby delikatne, niby niedotykalskie, a potem jadą na maksa.
Rozpoczynam rozprawę przeciw Palomie Fenicjańskiej, która to łamiąc przepisy ruchu Chorzów, poruszała się na podwójnym gazie. Panie prokuratorze, proszę o przedstawienie aktu oskarżenia.
Oskarżam Palomę Felicjańską o podwójne gazy, które spowodowały prawdziwy ferment w ciągu ulic Konopi i Bielunia Dziędzierzawego na Białołęce. W zamian za oskarżoną w sprawie stawiły się obecne na sali rozpraw gazy.
Panie mecenasie, syki. Straszne syki słyszę. Panie mecenasie, gdzie jest Paloma Felicjańska?
Właśnie konsultuję to z gazami.
Proszę skonsultować.
Otóż okazuje się, że oskarżona nie wstawiła się, więc nie przyszła na rozprawę.
Aha. No to z przykrością zamykam tę rozprawę.
Pośród dziesiątek programów musi się znaleźć pozycja, przy której przystaniesz, drogi telewidzu. Oto słowo na początek. Oto słowo jasności. Słowo na pierwszy dzień tygodnia.
Copy, raj.
Kreatorki gwiazd, gwarantki karier, łowczynie nagród, mistrzynie ramówek i wymówek, prezeski Coletta Wittmajer i Jessica Cieślak. Twardą ręką rządzą najpopularniejszą światową stacją.
Powiem ci, moja droga Jess, że nie mogę się doczekać tego Wiktora i tego, jak będę pięknie wyglądała.
Już się widzę na scenie, kiedy przemawiam przy całej branży.
A, ale będę wyglądała olśniewająco.
Znaczy, myślisz, że ta torebka do tych kaloszków?
Ja myślę, że to projektantka powinna zdecydować, wiesz? Droga Jess?
O!
O!
Dobry.
Cześć, moja kochana!
Dobry, cześć, witam serdecznie.
O!
Witam.
O!
<laughs> Jakaś piękna.
O! Witaj, Ewunia. Wiesz, że ty naprawdę wyglądasz nawet troszkę szczuplej niż na
Boże,
Ach, dziękuję
zdjęciach.
rzeczywiście.
bardzo.
Ileśmy się nie widziały?
Dawno, dawno.
Ze czterdzieści kilogramów.
Ze czterdzieści ki... No troszkę mi się schudło.
Witaj, witaj. No bardzo ci jest pięknie.
Świetnie, świetnie.
Dziękuję bardzo.
Gdzie ci się schudło?
Przyniosłam wam tutaj stroje do pokazania, ale może na razie od, odłożę.
No właśnie, może ja określę sytuację.
Może odłożę na chwilę.
Tak.
Słuchaj, Ewunia.
Wstawaj sobie, tutaj my sobie usiądziemy, Ewunia.
Gdzie mogę? Gdzie
Gala.
Tak.
mogę? Gdzie mogę?
Proszę bardzo, stój jak stoi.
No, usiądź sobie gdzie chcesz.
A to sobie tutaj coś.
Otóż, moja droga, jak wiesz, planowana uroczystość wręczenia Wiktorów w dużej mierze osadza się na naszych osobowościach. Zatem te Wiktory to właściwie my. Jessica i Coletta. Ja nawet mam taki wstępny pomysł. Spójrz tu, Ewunia, czy to jest pode...
Taka mini.
Tak, wiesz, jakiś X S. Ja widzę się, wiesz, tu rozkloszowane bardziej jest na dole, a bufeczkami ja bym podkreśliła.
Ale tutaj mi mini taka obcisła. Tak byś chciała.
No spójrz, że noszę się niewiele dłużej. Czy ty będziesz zdejmowała ze mnie miarę? Bo właściwie Jessica jest po prostu troszkę tęższa, więc możesz zdjąć tylko mnie.
Tak, wiesz co, ja chętnie bym najpierw... Czy mamy centymetr?
Znaczy ja w ogóle osobiście...
Czy mamy centymetr?
Tak, już ci daję, osobiście schudłam, e, ale dla mnie, znasz mój styl, coś
Dobrze, ja może was zmierzę.
Cześć.
absolutnie, może jakaś mała czarna, a
O.
Ja może pozbieram.
może coś z tiulami, może udrapujemy Coś.
Może udrapujmy właśnie.
Może... Ale już spójrz.
Może ja jednak, może ja jednak...
Proszę, pa, pani Ewuniu, pani mierzy.
Ciężko mi obejść.
Pani Ewo, pani Ewo, jeżeli już tak jesteśmy, prawda, same, zapytałabym...
Nie starczyło centymetra.
To niemożliwe.
Oj, naprawdę.
Przecież wiadomo, ile mam.
Dziewięćdziesiąt.
Dziewięćdziesiąt jeden.
Ja jeszcze bym zmierzyła, jeśli mogę.
Pani Ewuniu, pani mierzy.
Bo ja powinnam mieć jednak wszystkie wymiary. Wszystkie wymiary, dobrze?
Tak, tak.
Mogę, mogę udo, prawda?
Proszę udo mierzyć.
Dobrze.
A co pani sądzi o tej Aśce Przenikiewicz?
No, no, no piękna kobieta, piękna.
Czy ona bez tego Janka by szła tam gdzie indziej?
No ciężko by jej było, myślę.
No właśnie, właśnie.
sto piętnaście.
Naprawdę wyższa jestem troszeczkę.
Schudła pani. Ja jeszcze bym proponowała, wie pani, może coś z frędzlami, tak, tak się
Ewoniu, Ewoniu.
O, ja chętnie się przyjrzę.
zastanawiam.
Mam taką delikatną prośbę,
Takie frędle.
Tak.
O.
kochana. Gdyby tak można było się spóźnić z kreacją dla Koletty na tą galę.
Postaram się, wie pani, dziękuję bardzo. Bo my tak e, ciężko w tym świecie mody, wie pani, bardzo ciężko.
Mody, tak?
Dobrze, to ja pójdę sobie do torebeczki.
Mój chłopak powtarza mi zawsze, maluj Ruda. Mój chłopak zawsze mi powtarza, Jess, musisz się uzbroić w cierpliwość. Przecież nie tylko samą pracą człowiek żyje. Bogu dzięki, że mam zaufaną partnerkę, yy, Colettę von Wittmayer. Von jest absolutnie naciągane, ale już niech ma, przecież jest celebrytką.